Hej, witajcie, z tej strony Falcon, a to są gry rankingowe w Overwatch. Jedziemy z sezonem numer... Który to już sezon? 5? 4? Zobaczmy, który to jest sezon. Sezon numer 5. Wow, już troszkę tych sezonów mieliśmy. Sezon 5, czyli sezon numer 1 tak naprawdę w roku 2017? Nie, źle mówię, ale pierwszy sezon w drugim roku życia Overwatcha. Jak wiecie, jesteśmy już po rocznicy. Niestety nie grałem praktycznie w ogóle w trakcie tego eventu całego, żadnej skrzynki, ja niczego nie zdobyłem. W każdym razie wracamy do naszych gier rankingowych, no i słuchajcie, jak na razie bilans nie wygląda najlepiej, 0-3, 0 wygranych, aż 3 przegrane. No zdarza się, no dwa razy w sumie nie z mojej winy przegrałem, bo to tam były jakieś problemy. Raz ktoś wyszedł, drugi raz ktoś wyszedł. Zresztą drugi mecz to była gra 1 na 6 w pewnym momencie, także naprawdę jaja. No a poprzednią grę mieliście okazję oglądać. Cóż, no przegrana, ale zawsze wolę przegrać przez jakieś błędy moje czy zespołu, aniżeli przez jakieś, wiecie, głupoty zupełnie ode mnie niezależne, jak po prostu wyjście innego gracza z gry, bo to niestety, no wtedy nie ma bata, ciężko jest. Można próbować, ale jest ciężko. Dobra, słuchajcie, żeby nie przedłużać, zapraszam was na grę rankingową. Zobaczymy, kim dzisiaj zagramy. Jak wiecie, gry rankingowe rządzą się takimi zasadami, że się pikuje to, na co ma się ochotę. Nie, ale zdarza się, to też trzeba wziąć pod uwagę. No i przede wszystkim to, co jest potrzebne zespołowi. Tak, jesteśmy, wiecie, współpracującymi, fajnymi, przyjaznymi teammate'ami. Także zapraszam was i trzymajcie kciuki za dzisiejszy mecz. No okej, mamy meczyk po raz kolejny King of the Hill. Rywalizacja, gramy na Ilios, grecka mapa. No i co, zobaczymy. Nie przepadam do końca za tymi wszystkimi zaułkami na tej mapie. O, fajnie, gramy. Mamy, słuchajcie, postać ataku, także jak najbardziej przyjemnie, przyjemnie, lubię to. Wiecie, że bardzo lubię postaci ofensywne, także jak najbardziej nam tutaj przypasowało.
Hey, what's up?
O, jakie piękne głosiki naszego zespołu. Dzisiaj ustawimy je delikatnie głośniej, żeby było słychać mniej więcej, co oni mówią. Głośność czatu głosowego, tak z 85, też żeby nie za głośno, bo to wiecie, jakby nie jest potrzebne. Dobra, zobaczmy, jak tutaj będzie nam się grało. Czy nie mam za dużej czułości?
Oh my god, oh my god.
13 może?
I unplugged microphone and I wonder why it doesn't work.
A może po prosowemu? 1140? Słyszałem, że to jest taka czułość, taka średnia dla prograczy. No słuchajcie, teraz jak wyłączyłem ten limit FPS-ów, to naprawdę dobrze nawet tę czułość czuć z moim DPI.
I think they have Orisa.
Okej, mogę mieć Orisę, spoko. Dobra, ciśniemy. Oj, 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 oj. Tutaj trzeba uważać od razu.
Dobra, ciśniemy, słuchajcie. Dzisiaj nie ma wybacz. Dzisiaj gramy na poziomie. Oj, oj, oj. Chyba za niska ta rozdzielczość jednak. Troszkę za nisko. Tak mi się wydaje. Chociaż może się uda. Okej, ładna tutaj wymiana. Tutaj chyba gdzieś jest McCree. No pewnie. Okej, może tak być. Znaczy, słuchajcie, jest niska ta rozdzielczość, jak najbardziej do przyzwyczajenia się. Naprawdę przy tych nowych ustawieniach. Jeśli nie wiecie ogółem, o co mi chodzi z tymi ustawieniami, to zapraszam do poprzedniego filmu. Tam wszystko wyjaśniłem. Ale idzie się z tym tutaj przyzwyczaić nawet. Oj. Też nie za daleko. Zdejmijmy Lucio. Oj, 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 tutaj McCree. Jednak mają McCree, Hanzo i tutaj właśnie Farę, także może być najlepszym pomysłem jednak ten tutaj, ta tutaj smuga, ale zobaczmy jeszcze, zobaczmy. Po prostu musimy unikać McCree'ego, to jest jednak taka postać, która dosyć mocno nas kontruje, ale jest jak najbardziej do ogarnięcia gra przeciwko niej, tej postaci.
Bait out of Ana, don't I can just sit back. Cool.
No, teraz ciężko.
Chill, Ana, chill.
Dobra, super, wymiana, jest wymiana, chociaż tyle.
Ana.
Ana zdejmuje Hanzo. No i niestety umiera. No tak samemu tam wbijać, no możemy się tradować 1 za 1, ale to ostatecznie nie do końca ten. Chociaż słuchajcie, nie, sorry, cofam te słowa, bo jak widzicie, my ciągle przejmujemy procenciki kolejne, co bardzo cieszy. Dobra. Dobra.
Oh, you're such my god. <laughs> I love you so much.
Dobra. Oj, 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 tej czułem tę Farę właśnie na plecach. Ale okej, ona jest za punktem, to jeszcze używa ultimate'a, także 1-0 dla nas. 1-0 dla nas. To bardzo cieszy. No słuchajcie, ta czułość troszkę za niska. Dlaczego ją wybrałem? To jest generalnie podobno taka średnia czułość dla jakichś tam prograczy, prawda? To jest określone na podstawie EDPI, czyli pomnożenia waszego DPI myszki oraz czułości myszy. To tam wychodzi około 4000 coś, nie powiem wam dokładnie ile, ale to jest dla mnie delikatnie, delikatnie za nisko. Dajmy 12, zobaczmy, jak się będzie grało na 12.
Możliwe, że to jeszcze nie będzie moje. Może ciężko będzie mi się odwracać, ale zobaczmy. To już jest 6 czułości przy DPI 800. Ja mam DPI na 400, dlatego mam 12, muszę to pomnożyć wtedy razy 2. Także możemy zobaczyć to. Myślę, że będzie całkiem spoko. Na 6 DPI gra całkiem wielu graczy, z tego co tam pamiętam. Także zobaczymy. Okej. Oj, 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 tutaj no już za mocno. Sorry guys, my bad. Już za mocno się wbiłem. Widzę, że mają wdowę. To też... No wdowa Fara to tak dosyć kąpnie dla mnie, że tak powiem. Kąpnie dla mnie. Będę musiał chyba zmienić tę smugę niedługo. Chyba że jeszcze chwilę tutaj podziałamy z nią, zobaczymy. Dobra, dobra, dobra. Trzeba wracać. Trzeba wracać i się trzymać. Yeah, regroup guys. Wait, don't go, don't go. Lucio. O, o, o. Wow, super, super, mamy Farę.
Winston.
Nie, za niska ta czułość. Troszkę za niska mimo wszystko. Dobra. Troszkę za niska dla mnie. Ale jeszcze no, popracujemy na niej, popróbujemy. Dobra.
Już lepiej.
Oj, Hanzo mnie wyhaczył tutaj, wie gdzie jestem, także cofamy. Dobra, gonimy tutaj tego Winstona. Mamy go. Oj, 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 wdowa. Trzeba uważać. Ale generalnie nie wydaje mi się, żeby jakoś strasznie dużo value wnosiła do ich zespołu, także jak najbardziej w porządku. Wow, uciekaj! Falcon, uciekaj. Dobra, mamy Roadhoga, jest super.
Wracam do walki.
Oh, sorry. I thought this was heaven, so I didn't push.
Dobra, dobra, uciekamy, bardzo ładnie. Jest jak najbardziej w porządku. Okej, okej. O Jezu. Troszkę, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Troszkę za dużo, ale okej. Czas kupujemy, także jest w porządku. No słuchajcie, mimo wszystko chyba zostanę przy moim 14. O, 1400. Co jest? Ile ja tutaj ustawiam? 14. Zostawmy na 14. To jest takie no, mimo wszystko testowane. Mimo wszystko dosyć testowane. W miarę mi pasuje ta czułość, jest taka, myślę, dosyć optymalna dla mnie po prostu i no myślę, że mimo wszystko, wiecie, można próbować, ale trzeba znaleźć coś dla siebie. Ja i tak obniżyłem tę czułość całkiem dużo, bo ja grałem na czułości, no słuchajcie, ciężko mi powiedzieć w tym momencie jakiej, ale dużo, dużo większej. Dla porównania 14, ta czułość, którą mam w tym momencie, to jest czułość 7 przy 800 dpi. No to ja wcześniej przy 800 dpi miałem 13, chyba 30, 13,30 około czułości przy 800 dpi, czyli no prawie dwa razy tyle, jak mam teraz, nie? Także w ogóle masakra, nie wiem, jak grałem kiedyś, no ale grałem tak, no i jakoś to szło. Słuchajcie, 2-0, jakimś cudem wygrywamy 2-0, bez jakiegoś specjalnie dużego wkładu, ja nie czuję tej, żeby jakieś niesamowite rzeczy się działy. Ale nie zawsze muszą, czasem się wygrywa takie mecze w ogóle znikąd, nie? No tutaj jakby mnie złapał Genji na... Oho. Super. O, to był słaby recall. Dosyć. Ale musiałem tutaj uważać, żeby mnie Hanzo nie wyjął. Ej, no come on. No, Genji! Pff, Genji! Come on, ile można? Kurde, ciężko, ciężko mimo wszystko. Ciężko mi, wiecie, złapać tę umiejętność śledzenia celu. Bardzo ciężko. Nie wiem, czy to po prostu troszkę bardziej taki, nie wiem. No nie, ciężko mi się na razie przyzwyczaić, ale próbuję, robię co mogę. A jejka, tak blisko. Myślałem, że nie zdąży zareagować do momentu zabicia go. No niestety zdążył, także no, wyszło jak wyszło.
No cóż, bywa.
Ale okej, jest okej. Całkiem niezłą mam celność, słuchajcie. To tak wiecie, jestem w stanie sobie porównać to do tego, jak jest zazwyczaj. No i rzeczywiście nie wygląda to najgorzej.
Nie no, kuźwa, nie. Ja zmieniam tę postać. Zmieniam tę postać, bo w tym momencie to za dużo, za dużo głupich śmierci po prostu. Może jakiś... Nie no, Winston będzie świetny tutaj po prostu. Czy ja grałem Winstonem przez chwilę w poprzednim meczu, ale no... Ale trudno, wybierzemy jeszcze raz Winstona. Jak widzicie, dopiero teraz przejmuje przeciwnik punkt, co pokazuje, jak nawet, wiecie, taka kompozycja w ogóle trollowa jakaś u nich, 6, 5 postaci ataku, znaczy nie ataku, ale postaci ofensywnych. No, nie polecam raczej. What? <laughs> O Jezu, przepraszam was bardzo, ale mi spadło wszystko oczywiście, jak zwykle. Muszę zainwestować tutaj chyba w jakiś porządny statyw, nie wiem, popfiltr czy coś, a kiedyś do tego dojdziemy. Także mi na razie tutaj ta rajstopa czasem spada. W każdym razie, słuchajcie, masakra, co to jest w ogóle za kompozycja? Taka typowo trollowa. Nawet jeśli w miarę nas zabijają, to jak widzicie, no... Jak widzicie, nie do końca musi to działać pod względem wchodzenia na punkt chociaż, nie? Chociażby. Oho. Aj, skacz, Falcon, skacz. Niestety się nie udało. Ale już tam jakichś dwóch tanków się u nich pojawiło. Jeszcze healera nie ma, ale już coś się ogarniają, że może jednak warto byłoby powalczyć o ten mecz. No niestety, ja im za dobrej sytuacji nie wróżę. Tym bardziej, że jak widzieliście właśnie, mając pięć osób atakujących w kompozycji zespołu i zabijając nas praktycznie wszystkich, to niestety wciąż nie udawało im się zbytnio zająć tego punktu, co świadczy po prostu o jakimś braku koordynacji i w ogóle chęci chyba do wygrania tego meczu. Także przyjmuję to, słuchajcie, jako dosyć taką łatwą, darmową właściwie wygraną. No i co? Ile mamy, jakie mamy statystyki? 1 do 3, jeśli chodzi o nasze mecze klasyfikacyjne. No jakaś taka pierwsza wygrana zawsze, zawsze jest cenna, zawsze jest czymś przyjemnym, jest fajną odmianą, także jak najbardziej się cieszę, chociaż mam trochę niedosyt, bo mam wrażenie, że... No czekajcie, początek meczu tutaj był spoko, czy nie był spoko? Kim ja grałem? Nawet nie pamiętam, słuchajcie. Ale mamy wygraną i to jest ważne. To jest ważne. Jakiś tam exp tutaj wpadł całkiem w sumie sporo. Jesteśmy po weekendzie w ogóle tym podwójnego expa. Albo on się teraz kończy, nie mam pojęcia. No dobra, słuchajcie. Dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam jak zwykle do kolejnych filmów, do komentowania, oceniania i wszystkiego dobra, całego dobra, które możecie robić, aby wspierać mój kanał. Również polubienia Facebooka, na którym też się będę aktywizował znowu. No i w ogóle mam dla was takich sporo niespodzianek, pomysłów na wakacje, które będę wprowadzał w wakacje, jak sama jak właśnie powiedziałem. Zobaczymy, jak to będzie wypalać. No, mam duże nadzieje, mam naprawdę duże nadzieje. Na razie gramy rankedy, ale no liczę na fajne rozkręcenie tego wszystkiego tutaj, na wzięcie się za siebie. To, że biorę kurde się za nagrywanie tych filmów teraz o prawie północy, świadczy, że chyba nastąpi jakaś zmiana. Życzę wam tego, sobie przede wszystkim tego życzę. A tymczasem dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało i trzymajcie się, do zobaczenia.